Emilia, powiedz mi, co dzisiaj u ciebie słychać?
A ciekawe pytanie, swoją drogą mam wrażenie, że rzadko takie się dostaje. E, Jestem bardzo szczęśliwa e, z tego, w jakim kierunku e, idzie moje życie, z tego, co ja robię, jacy ludzie mnie otaczają. I to jest, myślę, najważniejsze, żeby być szczęśliwym. Nadal gdzieś to istnieje w mediach, e, social mediach też bardzo. E, Tam mam taki stały kontakt z fanami. Pojawiam się na takich eventach jak ten dzisiejszy, więc jestem bardzo zadowolona.
A pod względem aktorskim coś się szykuje?
Mam nadzieję, że tak. Niestety, wiadomo, nie na wszystko mam wpływ, em, ale liczę na to, że będzie coraz więcej jakichś fajnych produkcji.
A jeśli chodzi o edukację, czy ty nadal jesteś na poziomie jeszcze szkolnictwa, czy już wyżej pniesz się?
Hmm. Jeszcze szkoła, w tej chwili trzecia klasa liceum, więc jeszcze chwila.
Czyli został ci jeszcze roczek do matury.
<laughs>
Ale powiedz mi, jakby stresujesz się tym, tą całą właśnie otoczką maturalną?
Troszkę tak, ponieważ ta otoczka maturalna jest taka dość duża, a to jest taki najważniejszy egzamin w życiu, mam wrażenie, E, więc troszkę stresik jest, nie oszukujmy się, ale liczę, że będzie, że będzie bardzo dobrze.
Czy twoje liceum, twój kierunek jest jakoś sprofilowany?
E, Tak, jestem na profilu humanistycznym, em, ale mam zamiar łączyć też moje życie nadal z mediami, więc tak, mam nadzieję, że tak się uda.
Myślałaś już o jakichś właśnie konkretnych studiach?
E, To też pytanie dostaję często, ale niestety moja odpowiedź jak na razie się nie zmieniła, że nie do końca jeszcze wiem, co dokładnie chcę robić. E, Najważniejsze dla mnie jest to, żebym była szczęśliwa. Em, Myślałam jakiś o, o, czy o mediach, czy o aktorstwie, ale szczerze jeszcze nie wiem. W ogóle myślałam też o studiach za granicą, więc zobaczymy. <laughs>
Słuchaj, wszystko przed tobą. Świat czeka z otwartymi ramionami. Powiedz mi, bo właśnie tutaj wspominasz o tym, że chciałabyś spróbować może za granicą, marzy ci się taka kariera w Hollywood?
Myślę, że każdemu, zdecydowanie tak. E, więc może pan trzymać kciuki. <laughs>
Będę, na pewno będę za ciebie trzymał, jesteś bardzo piękną, utalentowaną dziewczyną. Ja ciebie jeszcze zapytam o inną kwestię, bo często aktorzy biorą udział w różnych programach rozrywkowych. Czy ty widziałabyś się na przykład w Tańcu z Gwiazdami? W twojej twarzy brzmi znajomo.
E, Myślę, że tak, to byłoby wyzwanie, oczywiście, ale myślę, że tak, usłyszałam taką radę właśnie mm, od Adama Zdrójkowskiego, żebym była gotowa, że jak e, przejdę tę granicę między niepełnoletnością a pełnoletnością, czyli te osiemnaste urodziny, to, że mogą się zacząć szykować takie rzeczy, więc jestem czujna.
Adam tutaj, y, wspominasz o Adamie, a Adam przecież występuje teraz w Azji Express. Czy śledzisz jego poczynania?
Oczywiście, uwielbiam ten program i szczególnie dlatego, że on teraz nim jest, to kibicuję oczywiście jemu i jego tacie. E, No, trzymam kciuki, jest to bardzo trudna przygoda, ale uważam, że niesamowita i może też kiedyś, jeśli będę miała okazję, to wezmę w niej udział. <laughs>
A z kim ewentualnie byś pojechała w taką podróż życia?
A to jest dobre pytanie, nie zastanawiałam się nad tym chyba jeszcze. Zastanawiam się, nie wiem, może nawet nie poznałam tej osoby jeszcze, więc zobaczymy. <laughs>
Często tutaj wspominasz właśnie o Adamie Zdrójkowskim. Ja wiem, że swego czasu nawet media wam przypisywały pewnego rodzaju taką Głębszą relację niż przyjaźń. Jak to między wami jest?
A to ciekawe, bo ja słyszałam tylko o takich sytuacjach z Mateuszem Pawłowskim właśnie. E, ale nie, Adam to jest tylko i wyłącznie mój kolega, więc y, no tak. <laughs>
Powiedz mi, Emilia, czy twoje serduszko jest zajęte?
E, Nie, ale też nie jest tak, że chcę, żeby było w tej chwili. Ja jestem bardzo otwarta na, na ludzi i na całe moje życie i na świat, ale nie jest tak, że jakoś, nie wiem, szukam czy, czy, czy chcę w tej chwili. Ja tak sobie spokojnie czekam i zobaczymy, co się wydarzy.